Dzień dobry Państwu. E, witam e, w kolejnym zestawie e, Winoklubu. E, z pierwszym winem przenosimy się w rejony, który, e, gdzie nas dawno nie było. Przenosimy się do Chile, do Ameryki Południowej. Mm, rzadko tam zaglądamy, dlatego że mm, na polskim rynku e, ta oferta win z Chile nie jest e, zbyt, e, zbyt bogata, a nawet jeżeli jest, często nie jest interesująca. Natomiast dzisiaj mamy dużego producenta z Ameryki Południowej, oni do tego nas e, m, przyzwyczaili, ale Emiliana to jest niezwykły projekt, dlatego że jest to największa na świecie e, winiarnia organiczna. Największa, to znaczy e, skupiająca ponad e, tysiąc hektarów na całej w zasadzie e, rozciągłości Chile, czyli na północy, e, gdzieś tam w okolicach e, pustyni Atacama, Limari, z drugiej strony na południu e, w dolinie Bio Bio. E, to są odległości jakieś dziewięćset e, kilometrów. Chile, jak Państwo wiecie, rozciągnięte jest e, wzdłuż wybrzeża e, oceanu, e, między wybrzeżem a Andami. Stąd też te wina często e, mogą być bardzo ciekawe i właśnie też z takim winem mamy tutaj do, do czynienia. Signos de Origen to jedna z marek Emiliany, taka, która w swoich początkach miała za cel oddawać terroir poszczególnych miejsc. No i mamy też tutaj szczególną, szczególne miejsce, Dolinę Casablanki, która wraz z Doliną San Antonio chyba jest najbardziej interesująca dla tych, którzy lubią Chardonnay i Pinot Noir. Uchodzi za to miejsce zimne, ale oczywiście jest to po, po, pojęcie, pojęcie względne. Dlaczego spotykamy się dzisiaj z tym winem? Spotykamy się także dlatego, że sześć procent kupażu to nie jest samodzielne Chardonnay, stanowi szczep roussanne, o którym nic nie mówiliśmy, dlatego że najczęściej pojawia się on paradoksalnie w Europie w kontekście win czerwonych z północnego Rodanu, z takich apelacji jak na przykład Crozes Hermitage, gdzie wzmacnia kolor i aromatykę win czerwonych, tutaj wzmacnia, wzmacnia Chardonnay. No dobrze, zobaczmy, Co mamy w, tej, w tym winie? Na szyjce mamy informację, że James Suckling dał temu winu dziewięćdziesiąt cztery punkty. Oczywiście kto, kto chce, może się kierować tymi ocenami. One naj, najczęściej są trochę, trochę wyższe niż wszystkie inne i z tego powodu właśnie pojawiają się często na, często na butelkach. To jest projekt, który powstał w latach osiemdziesiątych. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych całą uprawę w ramach winiarni przestawiono na tryb organiczny i biodynamiczny. No więc mamy wino, które fermentowało spontanicznie, niskointerwencyjna winifikacja w stali, w, deczka, w beczkach dębowych i, i w cemencie. W kolorze słomkowo-żółte. Zobaczmy, co w nosie. No przede wszystkim dojrzałe, dojrzałe żółte owoce. Jesteśmy z jednej strony po stronie cytrusów, bardzo dojrzałych, z drugiej strony mamy jakieś owoce pestkowe, ale także mirabelki. Jest taki lekki też niuans drożdżowo, drożdżowo-waniliowy. Powiedziałbym, że ten nos jest elegancki. Zobaczmy, co, co w ustach. O, w ustach już jest zdecydowanie więcej tej beczki, ale mamy bardzo przyjemną kwasowość, która rozpływa się na naszym podniebieniu i policzkach. Taka lekko jabłkowa, trzymająca, trzymająca całe to wino i całą tą cielistość. Trochę o maślano-jogurtowym charakterze. Najprawdopodobniej wino przeszło fermentację malolaktyczną. I bardzo fajny, taki ożywczy, migdałowy posmak w końcówce. Hmm. No, bardzo interesujące. Nie spodziewałem się tego. Fajne jest to też połączenie. Myślałem, że to roussanne będzie bardziej, bardziej wyraziste w tej, w tej warstwie aromatycznej. Ono zazwyczaj daje właśnie takie mm, aromaty bardzo wyraźne, często wpadające w wosk pszczeli na przykład, czy takie, takie nuty miodowe. Tutaj tego nie mamy. Myślę, że jakbyśmy trochę pozostawili to, To wino, to wszystko to byłoby do wywąchania i do zauważenia. Mamy wysoką kwasowość, wysoką, wysoki alkohol, no więc to wino bardzo dobrze sprawdzi nam się ze, we wszystkich takich daniach, gdzie sosy oparte będą na, na śmietanie, raczej zawiesiste. Jeżeli chodzi o samo, sam główny składnik jedzenia, to on nie powinien być jakiś za bardzo aromatyczny. W pierwszej myśli przychodzi mi do głowy kurczak, nawet w takiej wersji dziecięcej w potrawce myślę, że to wino dobrze by się, dobrze by się sprawdziło. Jeżeli Państwu podoba się, czy spodoba się to wino, to namawiam, żebyście rzucili okiem na stronę w w w kropka winoklub kropka p l i subskrybowali nasze zestawy. Do zobaczenia.